Drodzy widzowie, dziś mamy dzień 11 listopada, Święto Niepodległości. Z tej okazji życzę Wam, żeby cała uroczystość przebiegła w spokojnej, świątecznej atmosferze. Żebyśmy nie doświadczyli czasem jakichś przykrych dla nas wydarzeń. A naszemu premierowi Donaldowi Tuskowi życzę dużo zdrowia. I powiem tak, nie wierzę w to, że akurat w ten weekend zdecydował się na planowany zabieg medyczny i sam osobiście nie będzie brał udziału w obchodach związanych ze Świętem Narodowym Polski. Jest to rzecz przykra i niezrozumiała. No ale taką drogę wybrał. Co my, biedni ludzie, możemy na to poradzić? Życzę wszystkim maszerującym w pochodzie dużo, dużo szczęścia i satysfakcji z tego dnia i liczę, że do prowokacji nie dojdzie, bo chyba na tym powinno zależeć każdej ze stron sporu politycznego. Dziękuję za uwagę.